Z grubej rury i szybko, bo spieszę się na próbę generalną do Opola. Dzisiaj widzimy się około 23, będzie mój występ na Super Jedynkach, także nie przegapcie i koniecznie oglądajcie. A już jutro wielki dzień dla mnie i dla moich fanów, spełnienie moich marzeń, czyli odsłonięcie gwiazdy na Alei Sław właśnie w Opolu. Zawsze o tym marzyłam, cieszę się, że się z Wami spotkam właśnie tam i w sumie dzisiaj też informacja i kilka słów dosyć ciężkich do Was. Jak wiecie, byłam ofiarą przemocy psychicznej w moim drugim małżeństwie. Okupiłam to ciężką depresją, stanami paniki, lękowymi atakami. Leczyłam się farmakologicznie przez ponad rok, uczęszczałam na terapię. Udało mi się z tego wyjść, niemniej muszę o siebie bardzo, bardzo dbać. Postanowiłam przekuć to również dla pomoc dla innych. Zostałam twarzą Fundacji Walki z Depresją dla dzieci i młodzieży. Napisałam płytę Aquaria, w której jest mnóstwo piosenek właśnie opowiadających o tym ciężkim momencie, nawet nie momencie, tylko latach mojego życia. Mam nadzieję, że dało Wam to wsparcie, mam nadzieję, że dało Wam to też motywację do tego, żeby nie poddawać się, nie wstydzić się tej choroby i walczyć o swoje życie, bo moje myśli samobójcze zainspirowane przez mojego byłego męża to było najgorsze, co mogło mi przyjść do mojej głowy. Jest to jednak fakt. Oprócz fatalnej sytuacji zdrowotnej, która niestety na mnie spadła po moim byłym małżeństwie, spadło na mnie też wiele zawodowych, finansowych, administracyjnych i prawnych konsekwencji ze względu na związek z tym mężczyzną. Jak wiecie, Emil Stępień ma ponad 196 zarzutów, oszukał ponad 200 ludzi, zarzucana jest mu piramida finansowa i przywłaszczenie ponad 38 milionów złotych. Parę dni temu sąd za 38 milionów złotych. Parę dni temu sąd zakazał mu jakiejkolwiek działalności w świecie kultury, rozrywki, wchodzenia w jakiekolwiek spółki i tak dalej przez następne 8 lat. Jest to bezprecedensowy wyrok sądu, całkowicie blokujący mu na szczęście jakiekolwiek ruchy w tej dziedzinie. Niestety nie blokuje mu to ruchu w innych dziedzinach, czyli w przestrzeni internetowej, w patologicznych wywiadach, w rynsztokowych mediach. Niestety muszę tak to nazwać. Mój były mąż po tym, jak wyszedł z więzienia właśnie za to, po 2 latach postanowił zrobić tournée po tego typu mediach. Nie wiedzieć czemu. Uważa, że mści się na mnie za to, że miałam odwagę powiedzieć o tym, że znęcał się nade mną psychicznie. I oto, drodzy Państwo, mamy W ciągu 10 dni trzy podcasty, każdy po 3 godziny, czyli 9 godzin obrażania mnie, pomawiania i znęcania się nade mną psychicznego po raz kolejny, po tym jak udało mi się wyjść z mojej ciężkiej choroby i na szczęście się rozwieść. Po paru latach mam powtórkę z rozrywki, tym, że teraz jeszcze gorszą, ponieważ polaryzuje i fokusują wokół siebie podobnych do siebie ludzi, czyli totalnych wariatów i psychopatów, którzy życzą mi śmierci, wysyłają pogróżki, wierzą absolutnie w każde jego słowo. Zostałam nazwana narkomanką, alkoholiczką, prostytutką, matkobijką, zabójczynią dzieci, przemytniczką narkotykową i jeszcze wiele innych epitetów. Jak wiecie, sądy mają też mnóstwo innych rzeczy poza nagonką publiczną na Dodę, w związku z tym trwa to trochę, niemniej, lubię to słowo niemniej chyba dzisiaj, udało się uzyskać zabezpieczenie i każdy z tych podcastów wedle woli sądowej ma zniknąć, ponieważ promują treści kryminogenne i pomówienia i kłamstwa. Jedynie jeden się zastosował do wyroku sądu, zalecenia oświadczenia sądowego. Inne nie. Co tylko świadczy, że te media i <clears throat> pseudodziennikarze w żaden sposób nie optują za pokazaniem prawdy, tylko i wyłącznie za klikalnością i w tym momencie dokładają się do nagonki, linczu, znęcania się psychicznego, czyli tego samego, co przeżywałam w moim małżeństwie, bo słowa te, które słyszycie w tych podcastach, pomnóżcie sobie razy 100, bo to wiadomo, przed publicznością trzeba jeszcze zakładać maski dżentelmena i właśnie to przeżywałam w moim małżeństwie. Może to okrutne, co powiem, ale z jednej strony cieszę się, że w końcu ktoś zrozumiał, skąd u tak mocnej, pewnej siebie osoby taki stan psychiczny. Emil Stępień nie działa sam, jest to zorganizowana akcja, którą planował razem z Dariuszem Pachutem od lutego, na co mam bardzo dużo dowodów i wszystkie te dowody zostały złożone na prokuraturze w Krakowie. Z tego też powodu między innymi zostało wszczęte śledztwo w sprawie nękania mnie przez Dariusza Pachuta, które trwa od sierpnia tamtego roku. Jest ponad 10 świadków tej sytuacji, mnóstwo dowodów i w związku z procedurą karną i cywilną Za pomawianie mnie w przestrzeni internetowej i nękanie mnie prywatne Dariusz Pachut dostał w grudniu tamtego roku zakaz wypowiedzi się na mój temat, dlatego też dosyć sprytnie wykorzystuje mojego byłego męża i razem wymyślili sobie sposób na zniszczenie swojej byłej partnerki. Zapytacie się, dlaczego zabieram głos po wielu tygodniach ignorowania i lekceważenia. Jest to pierwsza zasada obcowania z psychopatami i narcyzami. Ja przeszłam bardzo długą terapię i każdy z moich terapeutów mówił dokładnie to samo. Zresztą cały czas jestem pod opieką i idę zgodnie z ich zaleceniami. Efekt szarej ściany, lekceważenie, ignorowanie, nie dawanie energii żadnemu psychopacie, bo tylko on na tym żeruje i tylko na tym bazuje. Prawdopodobnie to, co <laughs> dzisiaj robię, jest wbrew im, ale widząc, jak z lekceważącym stosunkiem do sądu, do prawa, do wymiaru sprawiedliwości obchodzi się druga ze stron, postanowiłam po prostu poprosić, kiedyś dostali tę pomoc ode mnie. I wiem, że się nie zawiodę. Wiem, że się nie zawiodę, ponieważ z moimi fanami mam od zawsze wspaniały kontakt, znają mnie od podszewki, znają mnie od 16 roku życia. Wiedzą, jak ważne jest dla mnie wszystko to, co teraz jest mi zabierane, wszystko to, w jaki sposób jestem opluwana, podważane, moje filary, moje wartości, moje idee. Od tylu lat konsekwentnie promuję zdrowy styl życia. Namawiam wszystkich moich fanów do tego. Odwodzę ich od wszelkich uzależnień. Robię wszystko, żeby zrozumieli, jak istotne to jest do zachowania zdrowia fizycznego i psychicznego. Podważa się moje najważniejsze ideały. Specjalnie, intencjonalnie, bo moi byli partnerzy wiedzą, jak one są dla mnie ważne. Granice tego błędu i przede wszystkim tej mitomanii zataczają coraz szersze kręgi. Moi byli partnerzy postanowili kontaktować się z ludźmi, którzy noszą znamiona psychicznie chorych ludzi, którzy są w stanie uroić sobie nawet znajomość ze mną. Zupełnie niezweryfikowana, zupełnie niesprawdzona, bez żadnych dowodów. Byle osoba z ulicy może iść na podcast i upijając się na nim, opowiadać, co jej ślina na język przyjdzie. I tak oto jesteście świadkami podcastu z moją byłą fanką, Która twierdzi, że była przez 15 lat moją przyjaciółką, bo sobie to uroiła. 15 lat temu ostatni raz ją widziałam, ma problemy takiej natury psychicznej. Możecie się z tego śmiać, bo jeszcze inna fanka uwierzyła, że jest w związku z Bradem Pittem i wysyłała mu pieniądze, ale dla mnie to nie jest śmieszne. Dla mnie to nie jest śmieszne, ponieważ te wyświetlenia mają miliony i ludzie piszą do mnie, że jestem dzieciobójczynią, psychopatką, narkomanką, alkoholiczką tylko dlatego, że psychofanka sprzed 15 lat, której oddam jak każdemu fanu, moje serce, postanowiła za pieniądze, za chwilę sławy, za namową dwóch moich byłych, wejść w taki układ. Układ linczowania mnie, układ obrażania mnie i pomawiania znowu. Apeluję do... Jest to osoba niebezpieczna, bardzo zaburzona, która nigdy w życiu nawet nie była u mnie w domu. Nigdy w życiu z nią nie rozmawiałam nawet przez telefon. Moja matka nie widziała jej nigdy na oczy. Moi prawdziwi przyjaciele nawet nie wiedzą, o kim my mówimy. I taka osoba ma prawo niszczyć opinię artysty, który pracuje na nią od 20 lat. Lepiej lub gorzej, ale od dziecka. Stara się spełniać swoje marzenia i ciężko pracować na to. Jest mnóstwo fanów, co najmniej kilkudziesięciu, z którymi mam 100 razy bliższy kontakt niż z jakąkolwiek grupis jak ona sprzed 15 lat. I nigdy nie nazwałoby się nawet moimi kolegami, koleżankami, bo byłyby to zwyczajne urojenia, po prostu bardzo niebezpieczne. Dlatego mainstreamowe media chronią mnie od tego, bo wiedzą i znają mnie od 16 roku życia i doskonale wiedzą, kto jest moim przyjacielem, a kto nie. Kto się pojawia tylko i wyłącznie za chwilę sławy i za pieniądze. Wszyscy oni poniosą ogromne konsekwencje. Ogromne. I w ogóle im nie współczuję. Na ten moment tylko współczuję sobie, bo chciałabym móc z przyjemnością wchodzić na scenę, a przede mną w tym roku jeszcze wiele takich momentów, kiedy będę się z Wami dzielić na estradzie dobrą energią. Tylko muszę ją mieć. Dlatego dziś proszę wszystkich ludzi, którzy są mi jakkolwiek dobrze życzący, poświęćcie tę chwilę i proszę zgłaszajcie te filmy i te konta, które Zdecydowały się nie posłuchać sądu i dalej prowadzą nagonkę i medialny na mnie lincz. I znęcają się nade mną psychicznie. Bardzo proszę, zgłaszajcie konto, a ich działania skierowane w stosunku do mnie już śmiało można nazwać totalną, totalną obsesją. Jeżeli macie chociaż chwilę, proszę poświęćcie to na to. Jeżeli kiedykolwiek mieliście ode mnie dobrą energię, proszę, dzisiaj jest ten dzień, kiedy możecie mi ją zwrócić. Potrzebuję jej bardzo. Potrzebuję jej bardzo. Martwię się o moich rodziców. Są starsi. Tata jest bardzo chory. Mama bardzo przeżywa takie sytuacje. Nie chciałabym, żeby jakkolwiek odbiło się to na ich zdrowiu. Mają tylko mnie, jeżeli chodzi o pomoc fizyczną. Cieszę się, że się dzisiaj zobaczymy. Cieszę się, że się zobaczymy jutro. I dziękuję Wam z całego serca. Dzięki. Człowiek już ledwo co wejdzie do pokoju. Sztos.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.